Hop, hop, to ja, wasza myszka komputerowa. Jestem myszką z dobrego domu. To znaczy chciałam powiedzieć, że od dobrego producenta.
Przygody małej myszki w świecie informatyki.
A to, że tak mało wiem i jestem taka młodziutka, to nie moja wina, ale dopiero wyjęli mnie z pudełka.
W pewnej szkole, w pracowni komputerowej stoją trzy komputery. Gdy dzieci skończą zajęcia i gdy noc zapadnie, w pozornie pustych i martwych pomieszczeniach zaczyna się nowe życie.
Arliku, ja już dłużej tego nie wytrzymam.
Co takiego, myszko, spokojnie, co znowu?
Mam dość. I gdzie masz świeczki?
Jakie świeczki, co się dzieje?
Jak to, co nie widzisz? Zgasło światło i nic nie widać.
Faktycznie zgasło.
No właśnie, to już trzeci raz w ciągu dwóch godzin. Ja tego nie wytrzymam.
Siadaj spokojnie, porozmawiamy i zaraz pewnie znowu będzie jasno.
Dobrze ci mówić. Ja nie mogę. Trzeci raz próbuję odpowiedzieć na e-maile od dzieci i podziękować im za zimowe rysunki. I trzeci raz gaśnie światło.
To przez te mrozy i wichury, popatrz na termometr.
O, piętnaście stopni mrozu. Jeszcze trochę to mi ogonek zmarznie. Zobacz, jak się zjeżył.
Faktycznie jakiś taki rosochaty i no niespecjalnie wygląda.
No, no, już aż tak źle to nie jest. Ale i tak nie wygląda najlepiej. Zapaliłeś tę świeczkę?
Zapaliłem, a teraz spokojnie powiedz, o co chodzi.
Jak? Już mówiłam, chciałam napisać do dzieci, ale co zacznę pisać, to gaśnie światło i tym samym wyłącza się komputer.
Wieczór przy świecach i kawie. Ale dlaczego mnie nikt nie zaprosił?
Romantyk się znalazł, to nie żaden wieczór, ale, ale brak światła.
Elektrownia się zbuntowała.
A ja myślałem, że to twój pomysł, Ogonisiu, bo ty taka romantyczka jesteś.
A jestem, jestem, ale przy piętnastostopniowym mrozie i bez światła.
Ogonek jej odpada z zimna i ponieważ nie ma prądu, to nie może pracować przy komputerze.
Fakt, zimno, uff. Lepiej nie mówić. A ten twój ogonek to rzeczywiście jakiś taki, taki...
Wycharciały, bidniutki, taki jakiś taki...
Ty zejdź z mojego ogonka! Mój ogonek i moja sprawa! Ty lepiej coś zrób z tym światłem, bo, bo z komputera nie można korzystać. No zróbże coś wreszcie! Przecież facet jesteś, a ja tylko słaba kobieta.
Uhu, no czy taka słaba, to można by dyskutować. Ale bez wątpienia nie można jej wchodzić w drogę, bo to się źle dla mnie skończy.
Ty zrób coś wreszcie!
Dobrze, już dobrze, no. To mam doskonały pomysł. Napalę w kominku.
O, o, na to samo wpadłem przed chwilą.
Ale zimno, mróz jak na biegunie. Brrr. A co u was tak nastrojowo?
Jakie tam nastroje? Hm. Rzeczywiście jest nastroje i nie ma światła. Stąd ta świeczka.
Hmm, ale ja widzę dwoje. Gdzie Moduś?
Rąbię.
Kogo? Co i gdzie?
Drewno do kominka. Siadaj, wielka, zaraz będzie ciepło, ale mam inny problem. Nie ma prądu. No i nie mogę korzystać z komputera.
To ty nie masz U P S-a?
U P co?
U P S to takie urządzenie, które służy do podtrzymywania napięcia zasilającego komputer właśnie wtedy, kiedy zabraknie prądu.
To taka mini elektrownia.
Coś ty się uparł z tą elektrownią.
Ale Arlik ma rację. Gdy zanika napięcie w sieci, to U P S przyjmuje na siebie zasilanie komputera. Dzięki temu nawet jak nie ma prądu, można pracować.
Narąbałem i już się pali. Czujecie, jak przyjemnie i ciepło?
Już mi ciepło.
Mój ogonek kochany, dobrze, że jest już ciemno i nic nie widać, bo to nie ogonek, a kawał zmarzniętego badyla. Dobrze, że Moduś tego nie widzi.
Och, jak miło. Ty lepiej zobacz, kto to do nas idzie. Wygląda jak siedem nieszczęść. Witamy, profesorze. Dobrze, że pan gdzieś nie przymarzł po drodze.
Paskudna pogoda. Idą jakieś przeraźliwe mrozy z Syberii. Witajcie. Jak tu miło i przyjemnie. Można się ogrzać?
Ależ oczywiście, że tak. Czeka na pana gorąca herbata, ale w zamian za to powie pan wszystko o U P S-ach i zasilaniu komputera, dobrze?
Z największą przyjemnością. Chodźcie bliżej. Usiądziemy przy samym kominku. Już mogę opowiadać.
To zaczynamy od U P S-ów.
Ma za zadanie podtrzymać zasilanie komputera w przypadku, gdy napięcie w gniazdku sieciowym zaniknie.
A jak długo mogą działać?
Od kilkunastu do kilkudziesięciu minut. Bardziej specjalistyczne modele, bardziej drogie, profesjonalne, potrafią podtrzymać urządzenie przez kilkanaście lub kilkadziesiąt godzin. Czas działania U P S-a zależy od pojemności akumulatora oraz od obciążenia danego zasilacza. Zależy od mocy pobieranej przez komputer oraz monitor.
Jak działają?
Jeżeli mamy napięcie w gniazdku, komputer poprzez U P S a korzysta z tego napięcia, korzysta z tego prądu, a w tym czasie U P S regeneruje akumulator, który się w nim znajduje. Gdy napięcie zniknie, U P S przełącza się na akumulator i przy użyciu specjalnych układów elektronicznych prąd, który płynął wcześniej z gniazdka i znajduje się w akumulatorze, jest odpowiednio zmieniany tak, aby komputer mógł korzystać z tego zasilania.
Czy zabezpieczają komputer?
Komputer przełącza się na pobieranie prądu z akumulatora i będzie chodził tyle, na ile starczy pojemności w nim. U P S-y posiadają bardzo zaawansowane opcje, jak na przykład informowanie, odczyt, kiedy następuje zanik zasilania i w momencie, gdy to zarejestrują, potrafią poinformować komputer o tym zdarzeniu, tak aby zdążył on bez utraty danych zamknąć system operacyjny. Jeżeli nie będziemy posiadali U P S-a, może to zaowocować tym, że utracimy dane, które znajdują się w pamięci operacyjnej komputera, lub może to też spowodować uszkodzenie nośników danych, czyli dysków twardych czy innych dysków holograficznych, optycznych. U P S-y stosujemy nie tylko w zwykłych komputerach domowych, gdyż w tym przypadku to rozwiązanie jest, nie wiem czemu, bardzo niedoceniane, ale w firmach, instytucjach, w których stoją potężne serwery, jak i tych szpitalach, gdzie zanik napięcia, zanik prądu przy urządzeniach medycznych jest niedopuszczalny. Tak naprawdę do domowego zastosowania, do naszych domowych komputerów wystarczy nam zwykły U P S, który podtrzyma nam napięcie przez kilka, kilkanaście minut, tak abyśmy zdążyli dokończyć naszą pracę, ewentualnie pozamykać ważne programy, tak abyśmy nie utracili naszych danych.
Tak nam się dobrze siedzi przy kominku. Wezmę notebooka, bo przecież on działa na baterię. I obejrzymy wreszcie ten program, ten z kolendami.
Doskonały pomysł, Modusiu, zawsze brakowało czasu, a teraz możemy razem go obejrzeć.
Modusiu?
Co znowu?
Zimno mi. Czy ja mogę... No, no... Czy ja mogę się przytulić? Będzie cieplej.
Przecież napaliłem w kominku. A zresztą przytulaj się, niech będzie. Ale nie przeszkadzaj w przeglądaniu programu.
Dobrze, już dobrze.
To co, będziemy teraz rozwiązywać zagadki z tego programu?
Ja pierwsza. Daj posłuchać.
W audycji udział wzięli Agata Rokicka, Katarzyna Wolnik-Sajna i Arkadiusz Linkowski. W programie wykorzystano oprogramowanie do syntezy mowy firmy Iwo Software w w w kropka iwo kropka p l. Całość opracował i zrealizował Jarosław Dalecki.